Razem ty i ja, na zabawę czas. Śmiało jedźmy w dal, ciężarówek poznać świat. Mam na imię Chuck, cały świat przejechać chcę. Nie zabraknie mi paliwa, wiele przygód czeka mnie. Więc razem ty i ja, na zabawę czas. Razem jedźmy w dal, ciężarówek poznać świat.
Chuck i przyjaciele. Lunatyk Chuck.
Dobra, Digger, jesteś gotowy na kolejne przygody Zuma Zoomertona?
O, gdy udajesz, że jesteś super szpiegiem Zoomem Zoomertonem, szefem dzikich kół? Uwielbiam to! Chcesz, żebym grał złego?
Nie, będziesz asystentem, który musi mnie znaleźć przed bandytami. I wtedy opowiem ci o naszej super tajnej misji. Teraz licz do 5, a ja się schowam.
1, 2, 3, 4, 5. Nie martw się, szefie! Znajdę cię!
Zoom!
Tutaj jesteś! Zdążyłem cię znaleźć przed bandytami? Opowiesz mi o naszej misji?
Dobrze, że się zjawiłeś, agencie Digger. Przyda mi się twoja pomoc w tym zadaniu.
Mów, o co chodzi, szefie!
To będzie operacja Groza. Zły doktor Błotnik chce zniszczyć cały świat. Podczas tej misji będziemy musieli chronić się wzajemnie.
Amigo, możesz na mnie liczyć.
A! No nie! Wpadliśmy w pułapkę doktora Błotnika!
Uuu, zaraz na nas spadnie! Szefie, co robimy?
Ściana! Popchnij ją swoją łopatą! Ach!
Jej, Zoom! Twój pomysł uratował mi życie!
Wiem, że dla mnie zrobiłbyś to samo, stary.
A!
To doktor Błotnik! Szybko!
<laughs>
<laughs> Digger! Uważaj!
Zoom! Znaczy Chuck! Znów mnie ocaliłeś! Tym razem naprawdę! Nic ci nie jest?
Jeszcze nie wiem.
Lepiej, żeby obejrzała cię twoja mama.
Och, nie trzeba. Poza tym superbohaterowie jak Zoom Zoomerton nie uciekają do mamy.
Naprawdę? Ich mamy muszą być smutne. Tak czy inaczej, Chuckiem, nie Zoomem.
O.
Dobrze zrobiłeś, Digger, przychodząc do dorosłych, gdy komuś stała się krzywda.
A jestem mu to winien, bo mnie uratował. Nigdy nie pozwolę, by coś mu się stało.
Mamo, na pewno nic mi nie będzie.
Nic, mój skarbie. Pękła ci uszczelka. Właśnie dlatego do silnika nie dopływa dość paliwa i przez to zachowujesz się inaczej niż zwykle.
To nie brzmi dobrze.
Wcale nie. Jutro rano wymieni ci uszczelkę i będziesz zdrów jak ryba. Do tego czasu odpocznij i wyśpij się.
Dobrze, mamo, dzięki.
Mi amigo, gdybyś czegoś potrzebował, to zatrąb, a zaraz przyjadę. W końcu uratowałeś mnie, odwdzięczę się.
O, dzięki, Digger. Wiedziałem, że mnie nie zawiedziesz. Jesteś prawdziwym.
Hej, Zoom Zoomerton wraca do akcji! Opowiem wszystkim, co ci się przytrafiło. Dobrze, że czujesz się lepiej. Pościgamy się?
Czy on na nas nachrapał?
Wygląda na to, że on śpi podczas jazdy.
Rany, to jest lunatykowanie. Mama mówiła, że tak robiła, gdy była mała. Mówiła też, że nigdy przenigdy nie można budzić lunatyka.
To co mamy zrobić?
Lepiej jedźmy za nim.
He? Co? Gdzie jestem? I co wy tutaj robicie?
W porządku, Chuck. Soku powiedział nam, że jeździsz przez sen. To pewnie przez ten dzisiejszy wypadek. Założę się, że po naprawie wszystko wróci do normy.
Przecież mogłem pojechać gdziekolwiek i wpakować się w duże kłopoty. A co jeśli w nocy znowu zacznę jeździć?
Nie martw się, amigo. Poproszę rodziców, żebym mógł u ciebie nocować i będę cię pilnował. Przecież po to mamy przyjaciół, prawda?
Miło, że będziesz u nas nocował, Digger. Twoja pomoc na pewno nam się przyda.
Digger jest super, mamo.
<laughs> Haha, nie.
Gdybyście mnie potrzebowali, wiecie, gdzie mnie znaleźć.
Zadbam o to, żeby nic nam się tutaj nie stało, proszę pani.
Wiem, że Chuck zostaje pod dobrą opieką. Chuck, jutro wymienimy tę uszczelkę i poczujesz się lepiej. Dobranoc, chłopcy.
Dobranoc.
Dobranoc.
Digger, wydaje mi się, że nie możesz zasnąć, bo nie wiadomo, co mi się przydarzy.
Oczywiście, Chuck. I obiecuję ci, że... <laughs> Wygląda na to, że Chuck czuje się ze mną bezpiecznie i nie zawiodę go. Będę go pilnował i nic mi w tym nie...
He? Co? Nie, chwila. Przecież obiecałem, że będę go pilnował. Może uda mi się go odnaleźć, zanim ktoś to zauważy. Chuck! Uważaj! Mimo późnej pory ruch na drodze jest duży! Szkoda, że nie mogę go obudzić, ale Soku mówił, że nie wolno. Mama Chucka wiedziałaby, co robić. Może powinienem... Hej! Gdzie on jest? Chuck! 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 Ostrożnie! O, ajajaj! Chuck? O, tylko nie to! Nie, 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 nie uderz! O rany! Mam cię! Chuck! Nie! Nie możesz tam wjechać! Tam trwa budowa i wykopali dół! Chuck!
Uch, co to za nocne krzyki?
Przepraszam, ale Chuck znów jeździ przez sen. Powinienem przyjechać od razu.
W porządku, Digger. Musimy się śpieszyć. Przyda mi się twoja pomoc. A teraz delikatnie przysuń go do belek. Dobra robota, Digger. Prowadzimy go z powrotem do jego pokoju.
Przepraszam, że nie udało mi się dopilnować Chucka.
Ależ dotrzymałeś, Digger. Zawołałeś kogoś dorosłego, gdy Chuck wpadł w kłopoty. Tylko następnym razem zrób to trochę szybciej.
Obiecuję.
Wiem, że niektórzy zabraniają budzenia lunatyków, ale poza szokiem, że są w zupełnie innym miejscu niż powinni być, nic im nie grozi. Jeśli można, najlepiej jest zrobić to, co my, czyli delikatnie skierować do łóżka. A teraz już pora, żebyś i ty poszedł spać.
Miałem tyle wrażeń, że nie wiem, czy dam radę teraz zasnąć.
O, jestem pewna, że gdy zamkniesz oczy, uda ci się szybko zasnąć.
He?
Dzień dobry, Chuck. I jak się czujesz?
Dzień dobry, mamo. Wiesz co? Nie jestem zmęczony, ale czuję, jakbym jeździł przez całą noc. Hej, czemu Digger śpi? Mówił, że będzie czuwał i pilnował, żeby mi się nic nie stało.
Nic ci się nie stało, więc chyba wykonał swoje zadanie. Mam już nową uszczelkę. Gdy ją wymienimy, przestaniesz jeździć przez sen. Gotowy do naprawy?
Myślę, że powinienem popilnować Diggera. Może wpaść w kłopoty. Poza tym przecież on pilnował mnie.
Tak właśnie było.
Śmiałek Chuck.
Panie i panowie, w tym oszałamiającym występie odważny śmiałek Guy Flyer przeskoczy 13 autobusów.
Na starą uszczelkę. Jak myślisz, da radę?
Dlatego właśnie mówią na niego śmiałek Guy Flyer.
Co to jest śmiałek?
Ktoś, kto potrafi zrobić coś wymagającego odwagi, czego inni nie potrafią lub boją się zrobić.
A oto i Guy Flyer!
Jej!
Za chwilę śmiałek Chuck przeskoczy 15 autobusów. Czy da radę? Czy ma dość siły, by podjąć wyzwanie?
Przeskoczę je!
Cóż za wspaniały skok!
Udało mu się, przeskoczył! To było niezwykłe!
Czy jest wyzwanie, któremu ten śmiałek nie sprosta?
Teraz odważę się poszukać swoich przyjaciół. Chłopaki!
Hej, Chuck, pobawisz się z nami w rzucanie oponą?
Pewnie! <laughs> Jak to możliwe, że Rowdy śpi w takim hałasie?
A pamiętacie, jak kiedyś zasnął przy gaźniku, który strzelał?
<laughs> Złap go na hak, Handy, i zabierz na przejażdżkę po złomowisku. Odważ się!
Co to znaczy?
Chcę, żebyś zrobił coś trudnego lub szalonego. Jeśli się nie boisz i jeśli umiesz.
O, dobra, brzmi fajnie.
<laughs> Co?
<laughs> To dobre. <laughs> To było wyzwanie dla Handiego.
Wyzwanie, tak? Hej, Boomer, ja też mam dla ciebie wyzwanie. Odważysz się?
Ja? No nie wiem.
Dawaj, Boomer, nie ma się czego bać.
Wyzwania są fajne.
To co mam zrobić?
Chcę, żebyś odważył się przenieść narzędzia Guntera w inne miejsce. Droga wolna!
Już jedzie.
Nie może ich znaleźć.
Po co miałbym zabierać twoje narzędzia? Uważasz, że ktoś zrobił ci paskudny kawał? Ale kto?
To my. Boomer dostał zadanie je przenieść. Schował je tutaj.
No i zguba się znalazła. Gdy byłem w waszym wieku, sam robiłem takie kawały. Ale proszę, nie mieszajcie innych w wasze zabawy. Nie każdy zniesie je tak radośnie jak Gunter.
Dobra, tato. Wybacz, Gunter. <laughs> Są wszystkie. Sam zobacz.
<laughs> Teraz ja! Teraz ja! Ja też chcę!
Spójrz! Wyzywam cię, żebyś się na tym utrzymał przez 10 sekund.
Żaden problem.
Ale uważaj! Jeśli spadniesz, wlecisz do wody i umyjesz się.
O, nie spadnę, nie bój się. O, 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 o!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
O, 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 o!
Soku to ja! Wyzwanie niech ktoś da! Kto ma coś dla mnie?
Odważ się przejechać przez ten tunel. Są tam najbrudniejsze części na całym złomowisku.
Ubrudzę się! O nie!
Hej! A gdzie jest Soku to ja? Wyzwanie niech ktoś da!
Tak! Nie możesz stchórzyć.
Ja przed chwilą prawie się umyłem, więc skoro ja się odważyłem, ty też musisz zaryzykować.
Dobra, zróbcie mi miejsce. Super!
Zaczynaj, Soku!
Dalej, Soku, dasz radę!
Dobra, jestem gotów. Dobrze, że mam przy sobie te magnetyczne łapki. A teraz do tunelu!
Soku!
Soku! Soku! Soku! Szybko, powiedzcie mi, jestem brudny? Nie tylko wykonałem zadanie, ale pozostałem cały czysty i błyszczący.
Kto teraz? Chuck? Gotów na wyzwanie?
No pewnie! Nie boję się być brudnym ani czystym.
To powinno być trudne.
Im bardziej, tym lepiej.
I powinno być dość ciekawe. Chuck, oto twoje zadanie. Spróbuj się wspiąć po tej belce na wieżę z cegieł. I na końcu zeskocz na stertę opon.
Jejku, chłopaki, sam nie wiem.
Nie możesz się wycofać. Przyjąłeś już wyzwanie, a nawet ja swoje zrobiłem, choć nie chciałem.
Jak my wszyscy.
Cóż...
Chuck! Chuck! Wracaj do domu!
Uff.
O!
Przepraszam was, ale muszę jechać.
W porządku, możesz to zrobić rano.
Dobranoc, mamo, tato.
Dobranoc, Chuck.
Dobranoc, Chuck. Wszystko w porządku, skarbie?
Tak się zastanawiam. Co zrobić, jeśli nie chcę wykonać zadania, które dali mi koledzy? Nawet jeśli oni wszyscy wykonali swoje zadania i obiecałem, że też wykonam. Co zrobić? Mam wykonać zadanie?
To bardzo poważna sprawa, synu.
Odpowiedź na to pytanie zależy od tego, jakie wyzwanie stoi przed tobą.
Jeśli tu w środku nie jesteś pewien, to lepiej posłuchaj serca. I nie rób czegoś tylko dlatego, że oni to zrobili lub chcą, żebyś ty to zrobił. I pamiętaj, że najważniejsze jest bezpieczeństwo.
Tak, dziękuję. Dobranoc.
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 Może zapomnieli o tym wyzwaniu.
Chuck, Chuck, Chuck! Zaczynaj, Chuck!
Chuck, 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 Chuck. Nie chcę tego robić.
Co? Ty się nie poddajesz. Ani w grach, ani w pracy, ani w zabawie.
Cóż, ale tym razem posłucham serca, które mówi mi, żebym był ostrożny. To nie jest bezpieczne.
Ależ jest bezpieczne. Widzisz? Mówiłem. O!
Soku, uważaj!
Uff, dzięki, Chuck. To jednak nie było bezpieczne.
Uff, dobrze, że nie wykonałeś tego zadania.
Te wyzwania nie są fajne. Chłopaki, przecież mamy tyle innych dobrych zabaw.
Tak, jak zabawa w policjantów i złodziei. Albo gra w odbijaka. W odbijaka? Dobry pomysł. Serce podpowiada mi, że strzelę dzisiaj kilka goli.
Ja też czuję, że będę dobrze grał.
A moje serce mówi mi co innego.
A?
Zderzaki w górę! Przyjaciele na zawsze!
Pokaż mi szczyt, który chcesz, ja go zdobędę. Yeah. W każdy dzień, w każdą noc, dla ciebie zrobię to. Wiem, że sobie radę świetnie dam i nie poddam nigdy się. Do spełnienia marzeń dużo mam, bo możliwe wszystko jest.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Start International Polska.